Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
I zapraszamy do zdjęcia, ale najpierw pieśń. Zaśpiewajmy pieśń, zróbmy to, co należy się Bogu.
Jest zakątek na tej
Stop, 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 stop. Witamy plewę. Nie jest już elektroniczny.
Jest zakątek na tej ziemi, gdzie powracać każdy chce, gdzie króluje jej oblicze, na nim cięte rysy dwie.
Ziemi, gdzie
Wzrok ma smutny, zatroskany, jakby chciała prosić cię, byś matczyną jej opiekę oddał się. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze tym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, w ramiona Twoje się skryć. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze tym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, w ramiona Twoje się skryć.
i